Spike! Obudź się, obudź! Dziś mamy pożegnanie zimy!
Mama?
Pożegnanie zimy!
Nie jesteś moją mamą.
Spike, jutro jest pierwszy dzień wiosny, więc wszystkie kucyki w Ponyville będą sprzątać po zimie. Pomóż mi się przygotować.
Posprzątać po zimie, a bardzo nabrudziła. Nie można by zmieniać pór roku czarami, tak jak to robimy w Canterlocie?
Nie, Spike. Ponyville założyły ziemskie kucyki i od setek lat nie używano czarów do sprzątania po zimie. Taka tradycja. O.
Beznadziejna! Bez czarów.
Jest wszystko? Szalik? Tak. Siodło? Tak. Buty? Tak. Spike odmawiający pomocy i odwracający się na drugi bok? Tak. Nie ma to jak dobra organizacja. Jestem gotowa. Zwarta i gotowa. O, chyba nieco się pośpieszyłam. To pewnie stroje, które zaprojektowała Rarity. Niebieskie dla ekipy pogodowej, zielone dla tej od roślin i beżowe dla ekipy od zwierząt. Ciekawe, którą kamizelkę ja dostanę.
Ja poproszę niebieską. Mam kocyk w tym kolorze, który zresztą mnie woła. Spike! Spike! Wracaj do łóżka! Ech, zdecydowanie za wcześnie.
Dziękuję wam, że jesteście tu mimo wczesnej pory. Pomoc każdego kucyka przyda się w pożegnaniu zimy i powitaniu wiosny. Każdy dostał kamizelkę, czyli zostaliście przydzieleni do drużyn. Liczę, że poprawimy zeszłoroczny wynik i naprawdę szybko rozstaniemy się z zimą!
Pa! <laughs> O, nie mogłam się doczekać.
A teraz uwaga! Niech każdy znajdzie kapitana swojej drużyny i ruszamy galopem!
Orety, dokąd mam pójść? Nie wiem, do której należę.
Myślę, że będziemy pierwsi. Myślę, że mamy najlepszy To będzie niezapomniany dzień.
Co tu właściwie się robi?
Miesiące pełne chłodu i ferii słodkie dni. Kominka, żar, wełniany szal, gdy pukał mróz do drzwi.
Marznie każdy krzak i zapasów brak, no a bez nich ani rusz.
Choć buty te wciąż grzeją mnie, lecz z mody wyszły już.
Powitać wiosnę pragnę dziś i każdy nowy liść. Do widzenia srogiej zimie rzec i zdmuchnąć śniegu kiść. To co kucyki robić chcę, poznać ich prawdziwy świat. Lecz jak uczynić to bez czarów, naprawdę nie wiem jak.
Mija zima, mija zima, choć miło, że była wśród nas. Mija zima, mija zima. Powitajmy wiosny czas. Powitajmy wiosny czas.
Gna z południa ptaków sznur, Pegazie porządek zrób, rozpędzaj burę stada chmur. By słońce wyszło znów, potężny oddech złap, dmuchaj co sił.
A dokoła cały świat zakwitnie parę chwil. Mija zima, mija zima, choć miło, że była wśród nas. Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas. Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas. Powitajmy wiosny czas.
Choć zwierzęta budzą się, jak otulone mgłą,
To delikatnie głaszczmy je, bo jeszcze prawie śpią.
Pomóżmy im posprzątać dom i odnaleźć rytm. Wracają ptaki z ciepłych stron,
żeby śpiewać nam co świt. Mija zima, mija zima, choć miło, że była wśród nas. Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas. Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas. Powitajmy wiosny czas.
Posprzątać ziemię pora też, nasiona już tu są. By kiedy ją zrosi deszcz, nowy dała plon. Marchew, seler, rzodkiew i bób, kwiaty, co mają styl, by opłacił się nasz trud.
Pracujmy ile sił. Mija zima, mija zima, choć miło, że była wśród nas. Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas. Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas. Powitajmy wiosny czas.
Już teraz wiem, kim każdy jest, na czym się dobrze zna. Swe miejsce muszę znaleźć też i pomóc w czym się da. Czy radę dam bez moich czarów, ale tak bardzo chcę i pragnę od dziś właśnie tu znaleźć miejsce swe, znaleźć miejsce swe.
Mija zima, mija zima, choć miło, że była wśród nas. Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas. Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas, powitajmy wiosny czas, powitajmy wiosny czas.
Wszystkie kucyki są już w drużynach. A co ja mam robić? Dokąd mam pójść?
Uwaga, drużyno! Możemy zaczynać!
Rainbow Dash!
O, hej Twilight, co tam?
Jakie masz zadanie?
Wysłałam kucyki, żeby sprowadziły do nas ptaki, które odleciały na zimę.
O, mogę wam pomóc? Na przykład w rozgarnianiu chmur? No tak, nie mam skrzydeł.
Przykro mi, Twilight.
O! Super. I co teraz zrobimy?
A rób co chcesz. Ja postanowiłem się zdrzemnąć.
No chodź, Spike. To poważna sprawa. Trzeba posprzątać po zimie i ja też chcę się na coś przydać. Tylko jak?
Rarity, proszę powiedz, że jest coś, cokolwiek, w czym mogę pomóc.
Może chciałabyś przyłączyć się do robienia pięknych gniazd dla ptaków?
Jak to?
No tak! Kiedy drużyna od pogody sprowadzi je tu z powrotem, będą potrzebowały gniazd, żeby złożyć jaja.
Jej, Rarity, to rzeczywiście jest śliczne.
O, no bardzo ci dziękuję. To jak, chciałabyś też spróbować?
Pytanie! No pewnie! Od czego zacząć?
Dobrze, uważaj. Najpierw musisz wziąć stamtąd trochę słomy i siana i trochę gałązek. Teraz spróbuj je zapleść, tak? Teraz weź wstążkę, dobrze? Nie, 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 nie tak. Dobrze. Przepleć przez gałązki. Nie, uważaj, nie tak. Dobrze, w porządku, może być. O, Rajciu.
Gotowe! Wygląda dokładnie jak twoje orety.
To gniazdo się nie nada.
O, Spike! Nie jest takie złe. Może przyda się ptakom jako...
Ubikacja?
Spike. Jest w porządku, tylko trochę tu i ówdzie nierówne. Daj, wykończę je. Tę wstążkę odwiążemy, te patyczki wyrównamy, poprawimy słomę i tu jeszcze ulepszymy.
O.
To jej pasja.
Oho, z tą wstążką też poszalałaś.
Hej, hej, Twilight! Pinkie Pie, jak ty jeździsz na łyżwach? W życiu nie widziałam lepszej łyżwiarki.
Dzięki, Twilight! Jeździłam już jak byłam maluśką dzidziuśką różową jak małe świnki Pinki. To wrodzone, wiesz? I dlatego zostałam lodołamaczką. Jeżdżę po jeziorze i wycinam w lodzie szczelinę, a kiedy drużyna pogodowa przyjdzie rozłamać lód, będzie miała ułatwione zadanie.
Bardzo sprytnie. Kiedy lód zacznie się topić, połamie się wzdłuż tych linii. Ale przed tobą sporo pracy, bo w Ponyville mamy kilka jezior.
<laughs> Tak, pracy jest dużo. Hej, Twilight, może chcesz mi pomóc?
No pewnie!
To chodź, tam są zapasowe łyżwy. Na pewno też masz to wrodzone.
Dobrze. Bo... ale z drugiej strony...
Chyba nie zrezygnujesz. Przecież chciałaś w czymś pomóc. No idź, ślizgaj się.
Twilight! Hamuj! Hamuj!
<laughs> Rzeczywiście masz to wrodzone, Twilight. Talent do katastrof. <laughs>
Twilight, jak na debiut poszło ci wprost znakomicie. Uwierz mi, gdy sama jeździłam po raz pierwszy, również nie mogłam utrzymać równowagi.
Naprawdę?
Nie. Ale to cię pocieszyło?
<laughs> Tak, chyba tak.
Dla ciebie idealne będzie zadanie, które wymaga stabilnego stania na ziemi. No wiesz, Fluttershy na pewno przydałaby się pomoc przy zwierzakach.
Z nimi rzeczywiście radzę sobie nieźle. Tak, pójdę jej pomóc.
Ale nie w tę stronę.
Pobudka, śpiochy. Wychodzimy z hibernacji. Mam nadzieję, że miałyście piękne sny, ale nadszedł czas na pobudkę. Nadchodzi wiosna.
O, jakie słodkie!
Prawda? Cały rok czekałam na tę chwilę, gdy pierwszy raz po zimie widzę znów moich małych przyjaciół.
A co to jest hibernacja?
To taka długa drzemka.
Długa drzemka?
Tak. Pobudka, małe jeżozwierze. Niektóre zwierzęta przesypiają zimę, nie potrzebują jedzenia i oszczędzają energię.
Bardzo mi się podoba ta cała hibernacja. No może poza tym, że się nie je.
O, ale spójrzcie, ile jest tu jamek i korytarzy. Boję się, że przed wiosną nie zdążę wszystkich obudzić.
Wiesz co? Bardzo chętnie ci pomogę.
Naprawdę? O, to by było cudownie.
Dobrze. Zacznę może tam. Halo! Pobudka, przyjaciele! Pora wychodzić. Wiosna już blisko. Ciekawe, jakie słodkie małe stworzonko obudziłam. A! Węże! Węże!
Witajcie, kochani.
O, nie myślałam, że przygotowania do powitania wiosny będą takie trudne.
Wiem dlaczego, bo nie ma w tym magii. Może użyj jakichś czarów, od razu pójdzie ci lepiej.
Nie, nie, Spike. Muszę to zrobić zgodnie z tradycją. W Ponyville nigdy nie używano magii do żegnania się z zimą.
Dlatego, że ciebie dotąd tu nie było. Z pomocą twoich czarów wszystko działoby się 100 razy szybciej.
Nie, nie, nie! Znajdę sobie coś, w czym mogłabym pomóc normalnie i kropka. Ugh.
Tak trzymać, dobrze! To mi się podoba. Wiem, że to ciężka praca, ale świetnie wam idzie. Iha!
Cześć, Applejack. U was wszystko dobrze?
Doskonale. Mieliśmy małe opóźnienie, ale udało się nadgonić. Musimy odśnieżyć spory kawał ziemi. Nie zaczniemy sadzić i podlewać, dopóki nie pozbędziemy się grubej warstwy śniegu na polach.
Bo wiesz, chętnie pomogę.
Co? No sama nie wiem.
Daj mi choć szansę.
Fajnie, że chcesz pracować, ale...
Z pomocą twoich czarów wszystko działoby się 100 razy szybciej.
Mogłabym użyć zaklęcia ożywiania. O, spróbuję.
Ale ma krzepę, a to taki mały kucyk.
Brawo, dziewczyno, skorzystałaś z mojej rady!
A co to mianowicie miałoby znaczyć?
O, o, o! Wolniej! Wolniej!
Co się dzieje? Co zrobiłaś? To przez czary, prawda? Jak mogłaś, Twilight? Użyłaś zaklęć!
Co za charyzma! Wspaniała, prawda?
Nie tak to się tu u nas robi, a już szczególnie na mojej farmie.
Przepraszam, ja chciałam tylko... O!
Proszę cię, Twilight, wyjdź wreszcie!
Nic mi nie wychodzi.
Jesteś świetna w wielu rzeczach, tylko nie w wiciu gniazd, łyżwiarstwie, budzeniu zwierząt, odśnieżaniu.
Wielkie dzięki, od razu mi lepiej.
Zawsze możesz na mnie liczyć.
Rainbow Dash, musicie z ekipą pogodową jak najszybciej roztopić resztę śniegu na ziemi i na drzewach.
Robi się!
Czekaj, biedne małe zwierzątka utoną w powodzi, jeśli śnieg stopnieje zbyt szybko.
Rozumiem.
Powiedziałam ci, Rainbow, musicie teraz roztopić ten śnieg.
Nie, trzeba zaczekać.
Dobrze!
Leć!
Stój!
Leć!
Stój!
Leć!
Stój! A, zdecydujcie się!
O! Wszędzie was słychać. O co się tak kłócicie? Przez takie wygłupy w zeszłym roku mieliśmy opóźnienie. I 2 lata temu też, i 3 lata temu zresztą też.
Czy ja dobrze słyszę?
Miałam nadzieję, że moje przemówienie zmotywuje was do tego, żeby w tym roku wszystko poszło lepiej. Ale niestety zapowiada się nam jeszcze większe opóźnienie. Spójrzcie same, to katastrofa! Kra na jeziorach jest wciąż za duża. A projektantka gniazd chyba straciła poczucie czasu. Zamiast kilkuset zrobiła dotąd tylko jedno.
Że nie wspomnę już nawet o tych wszystkich chmurach, soplach na drzewach. Nie jest dobrze, a wręcz fatalnie!
Co gorsza, nie będziemy mieli plonów, jeśli na czas nie posiejemy nasion.
Nie przesadzaj, Applejack! Pracujemy najszybciej, jak to możliwe!
Nie, nie szybko. Zwierzęta należy budzić powoli.
Applejack?
Ech, tylko nie to. Karamel pogubił nasiona trawy, prawda?
Tak?
Ditzy Doo niechcący poleciała na północ po ptaki z ciepłych krajów.
O nie, nie wytrzymam! W zeszłym roku też nawaliła, poleciała na zachód. No to
Przez was nasza ekipa jest super.
Coś podobnego przecież to jest jak...
Przestańcie, cicho! Szkoda czasu na kłótnie. Słońce wkrótce zajdzie, a wiosna znów się spóźni. I znów będziemy mieli skandal i wstyd! Gdybyśmy tylko potrafili się lepiej zorganizować.
Spike! Skocz po papier i tabliczkę. Gazu!
Tak jest!
Przestańcie, proszę!
Nauczyliście od zeszłego roku. Naprawdę.
Cisza!
Mówię wam, ktoś nawali, to porządnie.
Przepraszam. Wiem, że chcecie dokończyć pracę na czas, ale kłótnią niczego nie załatwimy. Potrzeba wam za to organizacji. A to zadanie akurat dla mnie.
Nie do wiary! Przyszła wiosna na czas! A podziękowania należą się tobie. Gdybyś tak pięknie nie zorganizowała pracy, nadal byśmy się kłócili.
Tak.
Wszyscy się spisali.
Pomagałaś każdej drużynie, a więc dostaniesz specjalną kamizelkę. Nadajemy ci tytuł kapitana wszystkich ekip.
Rety, nie wiem, co mam powiedzieć. Dziękuję wszystkim.
I niniejszym ogłaszam, że udało się pożegnać zimę punktualnie!
Spike będzie nieco zaskoczony, kiedy roztopi się ta ostatnia kra.
Kochana księżniczko Celestio, pożegnanie zimy to jedno z najcudowniejszych doświadczeń tu w Ponyville. Zrozumiałam, że każdy z nas jest uzdolniony. Potrzeba tylko cierpliwości i uwagi, żeby to odkryć. I jak zwykle, dzięki przyjaźni i współpracy kucyki potrafią dokonać cudów. Możesz wysłać. Spike? O, Spike! <laughs>